Witajcie moi drodzy na kanale JaciTv Łupiński. A dzisiaj mamy czwarty dzień daily, bo ogłosiłem, że jednak będą teraz filmy codziennie. I dzisiaj będzie moja kolekcja figurek LEGO z Marvel. Więc już przechodzimy do filmu. Więc już przechodzimy właśnie do figurek. Więc mamy to podzielone na MCU i na złoczyńców i na bohaterów. I na MCU i na świat Spidermana. Więc zacznijmy od MCU, a później przejdziemy do Spidermana. Więc mamy tutaj Ironmana, Ironmana Świątecznego, Kapitana Amerykę, Thora, Hulka, Czarną Wdowę, Spidermana, Spidermana Świątecznego, Wandę, Visiona, Kapitan Marvel, Doktora Strange'a jeszcze tutaj mamy, War Machine'a, Shang-Chi'ego, Mighty Thor, i tego, no, jak to się nazywał? Nicka Fury'ego i Star-Lorda, i Rocketa, i Groota, i Nebulę mamy, i Mantis, i Draxa, i no i tych dwóch, zapomniałem ich nazw trochę. I Karisa, i chyba nie wiem, jak on się nazywała, możecie napisać w komentarzu. Więc teraz przechodzimy już do złoczyńców i mamy tutaj Thanosa. Możemy w sumie pokazać go z bliska jeszcze. I Lokiego. A Iron Man w ogóle ma otwierany hełm, bo zamieniłem mu ten hełm. No i fajnie wygląda. Wszystkie te figurki się prezentują bardzo super. Więc przechodzimy już do świata Spidermana. I miałem jeszcze Czarną Panterę z MCU, ale nie mogłem znaleźć jej, więc nie pokażę wam jej tutaj. Więc przechodzimy już do świata Spidermana. <clears throat> I mamy Iron Spidera, tego małego Spidermana, Milesa Moralesa, Zielonego Goblina. Pokażę wam go trochę z bliska w sumie. No i mamy jeszcze Venoma i Rhino. W sumie to ten film będzie trochę za krótki, więc to jednak będzie film nie tylko z figurkami z Marvela, ale też może ze Star Wars i z DC, no nie wiem. W sumie to dobry pomysł chyba. Albo ogólnie z filmów, może przyniosę jeszcze jakieś figurki, poczekajcie. No więc teraz przyszła pora na DC. Jeżeli chodzi o bohaterów, to mamy tutaj Batmana, Robina, Batgirl, Supermana, Flasha i Shazama. A jeżeli chodzi o złoczyńców, to mamy tutaj Jokera, różowego Jokera, Lexa Luthora, Człowieka Zagadkę, Pingwina i Mr. Freeza. Więc to były figurki z DC. A teraz przejdziemy może do jeszcze innej serii, nie wiem do jakiej. No zaraz zobaczymy. Więc teraz przyszła pora na Gwiezdne Wojny, więc z Gwiezdnej Wojny mamy Rey, mamy Obi-Wana Kenobiego, dalej mamy Luke'a Skywalkera, Finna, Mandaloriana i zapomniałam, jak on się nazywa. Możecie napisać mi w komentarzu, ale wiem, że to jest ten też z Mandaloriana. Ale nie wiem, jak on się nazywa właśnie. Ale wiem, że on jest z serialu Mandalorian też. Tak jak ten Mandalorian. <clears throat> I dalej mamy jeszcze R2-D2 i BB-8. Więc dobra. Przechodzimy teraz to byli Jedi, a teraz przechodzimy do Sithów. Więc mamy tutaj Imperatora Palpatina. Pokażemy go z bliska w sumie. O, tak się to prezentuje. No. Piękna figurka, piękna. Dalej mamy Dartha Vadera. Też piękna figurka, też pokażemy ją z bliska.
No, piękne, piękne. Dalej mamy, nie wiem kogo w sumie. Takiego jakiegoś porucznika imperialnego. A dalej mamy takiego szturmowca czarnego, czy jak zwał, tak zwał. Dalej mamy jakiegoś strażnika czerwonego i szturmowca czerwonego jakiegoś. I dalej mamy jakiegoś szturmowca kolejnego i kolejnego szturmowca jakiegoś. Oni się wszyscy różnią od siebie, dlatego ich tu dałem. I jeszcze jednego szturmowca i jeszcze jednego szturmowca, ostatniego już. Więc dobra. To były Gwiezdne Wojny, a teraz może Harry Potter będzie. Więc dobra, mamy Harry'ego Pottera, ale w sumie to nie Harry'ego Pottera, tylko świat Wizarding World. Bo mamy tutaj jeszcze fantastyczne, fantastyczne zwierzęta. Więc mamy właśnie świat Wizarding World. I idziemy właśnie do Harry'ego Pottera najpierw. Więc mamy tutaj Harry'ego Pottera, Rona, Hermionę, profesora Dumbledora, Snape'a, profesor McGonagall, jakiegoś jeszcze profesora, Siriusa Blacka, Neville'a, Freda albo tego drugiego, czyli brata Rona jakiegoś chyba Skrzata, Padme i Parvati Patil. No, nie wiem, jak się nazywa, możecie napisać w komentarzu też. I tak samo o tym bracie Rona. I mamy jeszcze Cedrica Diggory'ego i Hedwigę i jakąś drugą sowę jeszcze. Teraz i mamy jeszcze taki złoty posąg taki. On też jest zaliczony do figurek, więc daję go tutaj. I mamy jeszcze... A teraz przechodzimy do złoczyńców i mamy tutaj Luciusza Malfoya, Malfoya i... Jak on się nazywał? Też nie wiem. No też nie pamiętam, możecie też napisać w komentarzu, jak on się nazywał. Może potem mi się przypomni, nie wiem. I teraz przechodzimy już do fantastycznych zwierząt i mamy tutaj tą, no, A, ona nazywała się chyba Queenie. Więc mamy tutaj jeszcze właśnie Queenie z Fantastycznych Zwierząt. Więc dobra, to był świat Wizarding World i zaraz jeszcze jakieś figurki dam. To teraz figurki z Jurassic World i z Disneya. Dam je razem, bo jest ich mało. Bardzo. O. I z Disneya i z Jurassic World. Mamy tutaj Owena, jakiegoś tego pana jakiegoś, nie wiem jak się nazywał, jakąś panią, też nie wiem jak się nazywała, możecie napisać w komentarzu, jak się nazywali oni. I teraz przechodzimy do Disneya, bo to był Jurassic World, a teraz przechodzimy do Disneya. Mamy tutaj Elzę, Annę, Jafara i Jasminę. Więc to był właśnie Jurassic World i Disney. Więc teraz idziemy dalej. Teraz nie wiem, jaka będzie seria, ale może pokażę wszystkie w sumie serie z filmów. I jakie posiadam. Może z gier jeszcze i z seriali zobaczę. Więc teraz mamy figurki z Lego Przygody i z Kici Rożek. Więc mamy tutaj Emmeta w słuchawkach, Lucy, Generał Zadymę, tego prezesa biznesa w stroju golfowym, Rexa, czyli Emmeta z przyszłości, tą księżniczkę jakąś. I teraz przechodzimy do Kici Rożek jeszcze. W sumie też do Lego Przygody. Same Kici Rożek właśnie, tylko chyba bez uszu i bez ogona, nie wiem czemu, ale nieważne. Więc mamy Kici Rożek i Piesie Rożek. No nie mogę znaleźć uszu i ogona, więc bez uszu i bez ogona, ale dobra. Więc to było Lego Przygoda i Kici Rożek, więc teraz przechodzimy jeszcze. Więc teraz przechodzimy dalej. Więc teraz przechodzimy do Minecrafta i z Minecrafta mamy takie figurki. Mamy Steve'a, Alex, jakiegoś bohatera chyba, czy jak tam się nazywał. No, jakoś tak chyba. Górnika. No i to jest bohater Netheru chyba, tak? I bohatera Netheru właśnie. Więc dalej mamy złoczyńców, potworów. Mamy dalej Creepera, zombiego i jakiegoś chyba zombiego podwodnego, czy jak tam się nazywał. Możecie w komentarzu napisać, nie wiem jak się nazywał. No i mamy jeszcze Endermana. Więc dobra. Więc to był Minecraft, a teraz może przechodzimy do Zarywanych Melodii. To może będą ostatnie albo jakieś przedostatnie.
A jeszcze mamy Krainę Oz jeszcze. Więc przechodzimy teraz do Krainy Oz. Więc mamy tutaj Dorotkę, Dziennego Lwa, Stracha na wróble i Blaszana Drwala. I mamy jeszcze pieska. Dobra. Więc przechodzimy teraz już do Zwariowanych Melodii. Więc w Zwariowanych Melodiach mamy Królika Bugsa, mamy Lolę, mamy Kaczora Daffy'ego, mamy Porkiego i Petunię, i Diabła Tasmańskiego i Speedy Gonzaleza. I tego zapomniałem, jak on się nazywał też, możecie też napisać w komentarzu. I teraz przechodzimy już do ostatniej serii. Czyli chyba do Minifigures i City w sumie. Więc mamy teraz figurki City z Minifigures. Więc to będą figurki po prostu z różnych serii, no. Te, co dziś wam pokazuję. Z gier, z seriali, z filmów i z różnych serii. No więc dalej mamy Lego City i Lego Minifigures. I mamy tutaj taką panią strażak. I takiego pana policjanta, ale bez włosów, bo nie mogłem jego włosów znaleźć. I świętego Mikołaja mamy jeszcze. I panią Mikołajową. Ją akurat zrobiłem sam, ale pasuje tutaj, więc dałem ją. A teraz przechodzimy do Minifigures. I mamy tutaj taką panią pływaczkę i takiego chłopca muzyka. I pana Kukurydzę jeszcze mamy oczywiście. Pan Kukurydza jest super. No. Tak to on się prezentuje. Więc te wszystkie figurki są bardzo fajne i bardzo mi się podobają. Więc to już były ostatnie figurki na dzisiaj. Więc co? Jutro widzimy się znowu, bo zaplanowałem daily co najmniej do 13. rocznicy Ninjago chyba. Więc dobra. Więc z tej strony był JaciTv, pa pa! To były moje figurki, ja byłem JaciTv. To były figurki z Lego różne, a ja byłem JaciTv, pa pa! Pa pa!